Aby sprawić, by urosły mu włosy, chłopiec stworzył własny krem na porost włosów. Żeby był gęstszy i bardziej lepki, dodał do niego trochę masła orzechowego. Gdy uzyskał odpowiednią konsystencję, nałożył całą mieszankę na głowę, a potem ją zmył. Następnego dnia jego przyjaciel zauważył coś dziwnego na jego głowie. Pod lupą zobaczyli, że skóra głowy zaczęła wypuszczać nowe włosy. Kiedy chłopiec zobaczył, że krem naprawdę działa, był zaskoczony i bardzo szczęśliwy. Po kilku minutach jego włosy zaczęły rosnąć jeszcze bardziej, co zachwyciło jego ojca. Wszyscy cieszyli się razem z nim, ale gdy spojrzał ponownie w lustro, odkrył, że jego włosy nadal rosną. I to coraz szybciej. Jeszcze wtedy nie zdawał sobie sprawy, jak poważny staje się problem. Kiedy dotarł do szkoły, koledzy pomyśleli, że nosi perukę. Na lekcji jego włosy zaczęły rosnąć z niesamowitą prędkością, co natychmiast zwróciło uwagę uczniów i nauczyciela. Aby mu pomóc, jeden z przyjaciół musiał obciąć mu włosy na miejscu. Po powrocie do domu włosy zakrywały mu już całą twarz i nawet jedzenie stało się trudne. Z każdym dniem włosy rosły coraz bardziej. Nawet spanie stało się problemem, więc chłopiec musiał je podwieszać i spać w pozycji siedzącej. Każdego ranka jego rodzice najpierw zajmowali się jego włosami. Ich ciężar powodował u niego silne bóle głowy. Za każdym razem, gdy wiał silny wiatr, jego włosy plątały się w krzakach. Aby rozwiązać ten problem, chłopiec udał się do fabryki peruk i codziennie dostarczał im surowiec do produkcji. Po dwóch miesiącach włosy w końcu przestały rosnąć, a chłopiec zdobył także niezależność finansową.